Wspomnienie świętego Barnaby Apostoła. W pierwszym czytaniu z Dziejów Apostolskich mamy przepiękny opis, jak to Kościół rozwija się w Antiochii. Z Jerozolimy wysyłają bardzo ważną postać, Barnabę. Barnaba cieszy się, widząc owoce działania Ducha Świętego i udaje się stamtąd do Tarsu, żeby odszukać Szawła. Szaweł już jest po nawróceniu, ale nie jest jeszcze przecież przyjęty przez chrześcijan, pewno się go bali. Nie byli pewni, czy nie będzie prześladował, nie byli pewni po prostu, jak się zachowa. I Barnaba jest tym, który decyduje się na to, żeby ściągnąć Szawła. I jak mówią Dzieje Apostolskie, kiedy go znalazł, przyprowadził do Antiochii i przez cały rok pracowali razem w kościele, nauczając wielką rzeszę ludzi. Bez względu na to, jak się potoczą dalsze ich losy, warto na to zwrócić uwagę, że potrzeba kogoś, kto uwierzy ludziom, którzy się nawrócili. Potrzeba kogoś, kto będzie miał więcej odwagi, że potrzebni są w kościele tacy, którzy nie będą po prostu z góry skazywali ludzi, którzy byli kiedyś grzesznikami, czy którzy popełniali jakieś przestępstwa, którzy dadzą szansę, dadzą nadzieję. To, co jest bardzo ważne w życiu, to dać nadzieję nawet tym, którzy są największymi przestępcami, dać nadzieję na to, że jest szansa na nawrócenie, jest szansa na lepszą przyszłość. To, co zresztą Jezus zrobił wobec człowieka, wobec zbrodniarza wiszącego na krzyżu, mówiąc do niego: dziś ze mną będziesz w raju. Nie bójmy się dawać ludziom nadzieję jak Barnaba. Psalm zaczyna się 98 od słów: śpiewajcie Panu pieśń nową, albowiem uczynił cuda, zwycięstwo zgotowała mu jego prawica i święte ramię jego. Bardzo dziwne sformułowanie, no bo można by powiedzieć, dlaczego Pan Bóg wygrał? No wygrał dlatego, że miał taką po prostu prawicę i miał święte ramię swoje. By ktoś by powiedział jakieś dziwne sformułowanie. Ale prawica Pana oznacza czyn, działanie, czyli zwycięstwo nastąpiło dlatego, że Bóg działał. Ramię również oznacza czyn, działanie, ale święte ramię oznacza, że to jest Boże działanie, że to jest święte, doskonałe działanie. Można by powiedzieć, dwie rzeczy się przyczyniły do zwycięstwa, czy dwie rzeczy prowadzą do zwycięstwa: robota i świętość, praca i ora et labora, praca i modlitwa, bycie blisko Pana Boga i zrobienie tego, co dla nas należy. Może to jest taka konstrukcja, byśmy powiedzieli, dla naszego języka czy mentalności trochę dziwna, że zwycięstwo zgotowała prawica, ale to tak jakbyśmy dzisiaj powiedzieli, że moje ręce doprowadziły do tego sukcesu, no i moje serce, które jest po prostu blisko Pana Boga, więc starajmy się tak w życiu pracować, żeby swoje zrobić, starać się być coraz bardziej święty, a świętą, a zobaczymy, że ujrzymy prędzej czy później zwycięstwo. Ewangelia Przytacza ten fragment, kiedy Jezus mówi do uczniów: idźcie i nauczajcie, nie tylko nauczajcie, ale uzdrawiajcie chorych, wskrzeszajcie umarłych, oczyszczajcie trędowatych, wypędzajcie złe duchy. Mówi o pewnych rzeczach, których jak tak czytam, to się czuję taki zakłopotany, bo tych rzeczy nie potrafię robić. Natomiast potem następuje słowo darmo otrzymaliście, darmo dawajcie. Słowo, które bardzo często wykorzystujemy na to, że od księża nie powinni wymagać pieniędzy, wszystko powinni robić za darmo, ale zauważmy, jaki tu jest kontekst, to znaczy darmo otrzymaliście, darmo dawajcie. Wtedy, kiedy darmo otrzymałem, to darmo mam dawać. Kiedy darmo otrzymałem dar uzdrawiania, na przykład nie musiałem się uczyć, nie skończyłem medycyny, a otrzymałem dar uzdrawienia, to ja nie mogę na tym zarabiać. Czy na przykład wskrzeszenia umarłych, ktoś ma taką łaskę, albo oczyszczenia trędowatych, czy egzorcyzmowania, wypędzania złych duchów. Skoro tą łaskę, bo to jest łaska czynienia cudów, otrzymałeś od Pana Boga za darmo, to nie zarabiaj na tym, po prostu nie wymagaj za to pieniędzy. Natomiast całkowicie inną jest rzeczą, jak ktoś na przykład lata poświęci na to, żeby się nauczyć hebrajskiego, greki, angielskiego, czy francuskiego, czy innego języka i teraz jakby chciał tego języka innym uczyć, no to ktoś powie, no darmo mi dawaj, boś darmo otrzymał. Nie, nie otrzymałem tego za darmo. Trzeba było wiele tysięcy euro, żeby to po prostu posiąść, żeby mieć takie trochę zrozumienie, że nawet w kontekście Kościoła, kiedy mówimy o sakramentach, darmo dawajcie, tak, tylko miejmy pod uwagę, że nie otrzymujemy do końca darmo, bo nie darmo się pali światło, nie darmo się grzeje, nie za darmo się kupuje komunikanty, wino, chleb i inne rzeczy, szaty. To wszystko jest w pewnym sensie, można powiedzieć, normalnością, jak jest normalność w życiu. Tu słowo Jezusa Chrystusa nie odnosi się do wszystkiego, co robimy w Kościele, ale odnosi się przede wszystkim do tych darów, do tych charyzmatów, które absolutnie czasami niektórzy w Kościele otrzymali za darmo. Chodzi o to, żeby nie zarabiać na tym, na czym się sam nie natrudziłem i za co po prostu sam nie zapłaciłem. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.